W ogóle się przesiądę, żeby mieć ładniejszy widok, żeby wam to pokazać. W ogóle też nie wiem, czego mam się spodziewać po Chinach, tak naprawdę, bo nie wiem, jakoś nigdy nie byłem aż tym aż tak zainteresowany. Chwilę sprawdziłem, co można zrobić w tym Szanghaj, bo wiedziałem, że będę. Ale no nie wiem, nie mam pojęcia. Też nie wiem, jak z cenami, raczej tanio, bo to Azja, wiadomo. Ale nie wiem, zobaczymy, jestem ciekaw. O, jedziemy już 250 na godzinę. Powiem wam, że ta prędkość jest odczuwalna nawet. Bo trzęsie się cały ten pociąg. O, jedziemy teraz 300 na godzinę.